Umieram! Nie, nie odchodź, jabłuszko. Niestety, przepraszam. Mój przyjaciel, który tu dotarł jakimś cudem, a teraz umrze. Teraz pokażę tym dziadom, jaki może być naprawdę zły szereg. Ej. Co? A nie możemy gadać przecież przez mikrofony, jak to do siebie, gdy jak to do tego, do psychiatryka. Ja wam pokażę! Zniszczę to i ogórki kiszone. Dobra. Etam, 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 etam. Pomocy, mama. Zginęła mi jabłuszko! Cześć, Duolingo. Umrało jabłko. Naprawdę? Ona jak to przyszło tutaj, żeby cię ratować. Nie udało mu się. Żyj, i uciekniemy stąd i załatwimy tych dziadów. Czy ty powtarzasz mój tekst? Oczywiście, że tak. Jeszcze Wisła nie zginęła, kiedy my żyjemy. A to nie było tak? Kiedy Rosja nie zginęła, to my żyjemy. Garsz, garsz marszowski, że my Zosze do Zoszy. Za twoim gegodem złączy te narodus.
Dobra, ja się ulatniam zaraz. Ale jak się ulatniasz? Po prostu odpływam z twojej głowy. Co? Jestem tylko... Jak to? Tym. Tęsknisz za nami, aż wyobrażasz sobie. Zaraz stąd odlecę. Jak to? To ty nie chciałeś mnie uratować? Nie! Jestem tylko głupim jak to. Obrazkiem. Co tam się działo? Nie wiem sam. Przypinka Thanos. Umieram. Ej, gdzie jest Duolingo w ogóle? A chyba wysłała się samego do piekła. Ej, a z racji, że nie ma telefonu, to nie mogę że się odteleportować. Skąd wiesz? Wcale nie znam wszystkich waszych sekretów. Co? To ty wiesz o każdym wszystko? Tak. Aha. Ale ci nie powiem. O ty! Dobra, ja się boję, że się tam... Jak tu umrze? Bo patrzcie, on myśli teraz, że jest w jakimś tunelu przestrzennym. Bo wyłączyli mi światło. I jeszcze powiedziało do niego ten. Dobra, to dokopiemy się do niego. Co tak tu śmierdzi debilem? A no przecież, bo jestem z debilem. Ej, nie mów tak, bo cię zakopię. Ja tam pójdę do piekła pewnie, jak to szef kupi nowy telefon, powróci do Duolingo, potem się zapyta, gdzie jesteś, gdzie jest Thanos Jabłuszko? Powiem wszyscy, że jak to, jestem znowu w piekle i potem mnie uratuje znów.
Skąd wiedziałeś o tym? Bo wiem, co myślisz. Teraz myślisz, że Thanos to głupi bąk. Śmierdzący bąk. Raczej. Skąd ty wiedziałeś o tym? A po co ja się ekscytuję, jak to? A tam. Za ile się dokopiemy? Za pół sekundy. I mówiłem, że będziemy za pół sekundy. Mówiłeś. Dobra, nie chodź tutaj, szereg, i już idziemy. Ale muszę się pożegnać z Duolingo. Duolingo jest w piekle. Musisz kupić nowy telefon. Aha, dobra. Czyli zepsuł telefon, sam się wysłał do piekła, a teraz mamy go ratować. Ale ciebie teraz ratujemy. A okej, to ratujcie mnie. A, pomocy, pomocy, wspomnienie chce mnie zabrać. A, uratujcie mnie. Zwierzątka z Kolka nasz. Nie wytrzymam, tu jest taki cringe. Przypinka Thanos, umieram. Czemu mówisz zawsze przypinka Thanos, umieram? Nie wiem. Wcale nie zginąłem w tamtym życiu przez przypinkę do włosów. Naprawdę. Ktoś się zabił przypinką? Tak. Nie rozumiem cię. Ja siebie też. Dobra, ratujecie mnie czy nie? Uratujmy go! Uuu, spadamy do tunelu! Dobra, idziemy tunelem. A czemu mnie kosmoludki zabrały? Ja cię, on myśli, że jesteśmy kosmolutkami. A patrz na niego głowę w ogóle. Grzyb jakiś! Nie wiem, grzyb z Garten of Gang Gang.
A nie jest legendarny? Tak, urwij go. Am! Nie udało się. Nie udało się, moje ząbki. Uciekajmy do domku. Demonie, dobrze, że mnie tutaj zabrałeś. A czemu tak mówisz? Jak to w ogóle jest? Z jakiego powodu mi dziękujesz? 50 milionary raz. Potem z złości stworzył jeszcze więcej Bóg tych zwierzątek dla nich. Szarek będzie miał, nie wiem, będzie żył w nieskończoność. Tam dobrze mu. A oglądamy w ogóle? A skąd weźmiesz telefon? Wiesz, że zrobił Duolingo piekło. To w tym piekle był telefon, bo Duolingo, jak to, wiesz, spalił go trochę i wywalił go na sam koniec. To ja poleciałem tam i wziąłem ten telefon. I ci zaraz pokażę, jakąś aktualizację zrobiłem Duolingo. Ale to masz tego starego Duolingo? Nie, tego nowego. A czy Duolingo nie został uwięziony? Został, bo i poleciał do piekła, żeby poszukać telefon. No. Czyli został tam na wieczność, jak rozumiem. Tak. Jak Szarek nie kupi nowego telefonu, to pewnie tak. Aha. To pokaż mi tą aktualizację Duolinga. Okej. Co, szefie? Pokaż, jakie masz funkcje nowe. Takie mam funkcje. Super siły, super skibidi sigmowej twarzy i super odganiania innych skibidi toiletów od pana. Nie ten tryb.
Żałosny jesteś dla mnie. Nie wiem, do kogo iść teraz. Do Boga, który za bardzo zgrzeszył, czy być z demonem, który aktualizuje Duolingo i jeszcze mówi, jak to wbudował mu system, żeby na niego mówił Skibidi Sigmo. Co ja robię ze swoim życiem? A może chcesz jak to do piekła Duolingo? Chętnie tam cię zaprowadzę. I zostaniesz tam na wieczność. Nie wiem. Pomocy! Mama! Ej, a w ogóle to są zamontowane kamery? Nie wiem, chyba Duolingo zamieścił. Bo widziałam na odcinku, że jak byłeś ty i zrywałeś kontakt z Bogiem i przyszłeś do mnie. Tak. O nie. Musimy skaszować Shreka na zawsze. Czemu? Bo ten film wprowadzi się do Polski. Nie! Będą mnie widzieć wszyscy Polacy. A tam już za późno. Już kilku Polaków nas widziało. Nic nie zrobimy z tym. <gasps> O nie. Polska, Polska, biało-czerwoni. Ja tam już każdy będzie wiedział. Nie możemy usuwać Shreka, żeby to był taki śmieszny żart. Że żartowaliśmy. Nie usuwamy, nie usuwamy Shreka. Wcale nie chcieliśmy go wysłać do piekła. Wcale. Dobra, i tam. Dobra, więc bye bye. I czemu tak powiedziałeś? Po prostu, żeby był content. Muszę robić drugie pożegnanie. Bye bye!